Cześć, witajcie! A w dzisiejszym odcinku zrecenzuję podkładkę Genesis Carbon pięćset M Steel. Jest to podkładka z powierzchnią typu Speed. To zapewnia precyzyjny, ale szybszy ruch niż w podkładkach typu Control. Więc jeśli ktoś szuka podkładki typu Control, to nie ta podkładka. Długość wynosi trzysta milimetrów, szerokość dwieście pięćdziesiąt milimetrów oraz wysokość dwa i pół milimetra. Na spodzie podkładki jest guma, która zapewnia bardzo dobrą przyczepność. A tutaj macie, że ta podkładka ledwo co się przesuwa po biurku. Podkładka posiada obszycie, które jest ok, może nie jest ono topowe, ale też nie jest jakieś mega złe. To, z czego oczywiście podkładki Genesisa słyną, czyli bardzo ładny wzór. Mamy tutaj podpalone logo Genesisa na tle metalu, po prostu jest to bardzo ładne. Przy okazji podkładka jest wodoodporna, kiedyś mi się zalała, no i do dzisiaj działa. Moim zdaniem fajna podkładka, ale gdyby kosztowała dziesięć złotych. Moim zdaniem dwadzieścia złotych jest to za dużo, ponieważ w tej cenie mamy zdecydowanie większe podkładki, ale jeśli komuś wystarczą takie wymiary oraz powiedzmy, że ma po prostu większość peryferii od tej marki, jest to dość fajna podkładka, jest ona naprawdę fajnie wykonana. No i przy okazji jest wodoodporna, w tej cenie mało w ogóle podkładek jest wodoodpornych. I to na tyle, widzimy się w następnych filmach. Cześć!